Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku NaPoboczu V A G sprzedaje chorwackiemu Rimacowi oczko w głowie Piecha, czyli Bugatti, do tego przyłapany Mercedes-Benz E Q S oraz trwają prace nad Volkswagenem I D jeden. Bugatti, czyli francuski producent samochodów wyścigowych i sportowych, został w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wykupiony przez koncern Volkswagena. Żeby być dokładnym, to niemiecki gigant odkupił od firmy prawa do znaku handlowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku owocem tego mariażu stał się Bugatti Veyron. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty i gdy niemiecki V A G szuka w Excelach oszczędności, nagle decyduje się na dziwaczny krok. Zamierza sprzedać luksusową markę chorwackiemu twórcy elektrycznych pojazdów, ale pod jednym warunkiem. Do tej pory w firmę Rimac zainwestowało Porsche i trzyma w swojej garści ponad piętnaście procent udziałów. Na mocy porozumienia zwiększy swój pakiet do czterdziestu dziewięciu procent i będzie jedynym mniejszościowym udziałowcem firmy. Jesienią ma zapaść pozytywna decyzja o budowie pojedynczego egzemplarza Bugatti Vision Le Mans, zaprojektowanego z myślą o jeździe torowej i napędzanego w pełni energią elektryczną. Grupa Volkswagena chce pozbyć się ze swojego portfolio Bugatti, a rozmowy z Matem Rimaciem już trwają. Firma jest zdecydowana na przyszłość związaną z elektromobilnością, a chcąc walczyć z Tesla Motors, musi do swojego zaprzęgu pozyskać nową jednostkę dostarczającą know-how. Nie ma lepszego wyboru niż chorwacki Rimac. Mnie jednak ciekawi inna rzecz. Jaka jest pewność, że Porsche ma w tym momencie jedynie piętnaście procent udziałów? To oficjalny pakiet akcji, natomiast są też akcje rozproszone i nieoficjalnie należące do niemieckiego koncernu. Co jeśli Rimacowi podwinie się noga i nie podoła z utrzymywaniem Bugatti? Porsche przejmuje Rimaca i ponownie prawa do Bugatti? Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo taka decyzja wydaje się być zbyt prosta i wręcz mało możliwa. Audi uzupełnia swoją ofertę napędową najnowszej generacji kompaktowego A trzy o wariant zasilany gazem ziemnym o nazwie g-tron. To zestaw bardzo dobrze znany ze Skody Octavii G-Tec, składający się z benzynowego silnika jeden pięć T S I generującego w tym przypadku sto trzydzieści jeden koni i dwieście niutonometrów momentu obrotowego. Parametry zapewniają przyzwoite osiągi, a pierwsza setka pojawia się na prędkościomierzu po dziewięciu i siedmiu dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna wynosi przy tym dwieście jedenaście kilometrów na godzinę. Na pokładzie samochodu zgromadzono trzy zbiorniki C N G, stalowe i dwa kompozytowe. Oprócz tego jest jeszcze zupełnie standardowy zbiornik na benzynę. Z racji miejsca umieszczenia zbiorników, czyli pod podłogą bagażnika, zmalała też jego pojemność do dwustu osiemdziesięciu litrów. Po złożeniu kanapy wzrasta do tysiąca stu litrów. Oczywiście nie ma póki co liczyć na dostępność tego wariantu na polskim rynku z racji na słabo rozwiniętą sieć stacji C N G. Auto wchodzi zaś do sprzedaży w Niemczech. Jeszcze w tym roku organizatorzy corocznych międzynarodowych targów w Genewie poinformowali, że przyszła edycja nie odbędzie się z uwagi braku zainteresowania wystawców. Najbliższy preferowany termin miał zatem mieć miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zgodnie z najnowszymi plotkami całe zamieszanie i gigantyczne finansowe straty organizatorów nie muszą przyczynić się do upadku tych historycznych targów. Jest całkiem możliwym, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbędzie się kolejna edycja salonu motoryzacyjnego, która potrwa jedynie trzy dni i wstęp na nią będzie mieć jedynie prasa. Więcej informacji podam wkrótce.
Nowa S-klasa została już oficjalnie zaprezentowana, zatem teraz czekamy na jej odpowiednik elektryczny o nazwie E Q S, który wciąż jest w fazie przygotowań. Prototypy co rusz są spotykane w pełnym maskowaniu na drogach publicznych lub torze Nürburgring. Tu akurat całkiem zabawnym jest, że auto testowane było w tym miejscu tego samego dnia co nadchodzące Audi e-tron G T. Choć Mercedes wciąż pokryty jest skrzętną folią, to widać, że przednie i tylne światła otrzymały już finalny kształt i prawdopodobnie zostaną połączone świetlną linią, podobnie jak w E Q C. Auto jednak nie jest w żadnym stopniu podobne do S-klasy, posiada znacznie dynamicznie opadający dach za słupkiem B i sprawia wrażenie fastbacka. Do tego otrzyma drzwi z szybami bez ramek. Całkowicie elektryczny flagowiec Mercedesa ma zostać oparty o platformę podłogową M E A najnowszej generacji i napędzany będzie dwoma silnikami elektrycznymi montowanymi na przedniej i tylnej osi, co zapewni mu napęd na cztery koła. Zasięg na jednym ładowaniu ma wynieść siedemset kilometrów, a bazowy model dysponować będzie mocą rzędu czterystu koni mechanicznych. Na szczycie tabeli znajdzie się wersja A M G o mocy około sześciuset koni mechanicznych. W trakcie rozważań jest też wariant Maybach. Samochód zadebiutuje przed końcem tego roku, a produkcja wystartuje na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lexus zaprezentował odświeżoną wersję flagowego L S-a, który teraz może pochwalić się subtelnymi modyfikacjami. Auto jest nie do rozróżnienia dla laika, gdyż zmiany zaszły zupełnie delikatne. Przede wszystkim japoński producent zastosował teraz nowocześniejsze LEDowe reflektory z inną sygnaturą, które prawie się nie zmieniły. Największą modyfikacją jest jednak to, co ukryte pod maską, czyli serce samochodu. Z Europy znika do tej pory sprzedawany wariant L S pięćset, napędzany trzy i pół litrową jednostką Twin Turbo V sześć, a pozostaje jedynie hybrydowy L S pięćset H. Zostaje on też lekko poprawiony, dzięki czemu działanie układu hybrydowego jest teraz bardziej subtelne i komfortowe. Przyspieszanie jest również delikatniejsze i bardziej jednostajne. Na pokładzie samochodu pojawiły się też nowe bądź zaktualizowane systemy bezpieczeństwa. Auto trafi do sprzedaży na starym kontynencie pod koniec bieżącego roku. Tuningowanie S U V-a nie zawsze jest rewelacyjnym pomysłem, ale RevoZport spróbował swoich sił w przypadku elektrycznej Tesli Model X i zobaczcie, co z tego wyszło. Projekt ten otrzymał nazwę R-Centric i z zewnątrz przykuwa uwagę pakietem stylistycznym Model X R inspirowanym Model trzy R Evo. Jest tu też dużo elementów aerodynamicznych wykonanych z włókna węglowego. W skład zestawu wchodzą przednia dokładka, nakładki na progi, tylny dyfuzor oraz aktywny spoiler montowany na klapie bagażnika. Specjalista twierdzi, że wprowadzenie tych modyfikacji zmniejszyło opory aerodynamiczne i poprawiło docisk samochodu przy wyższych prędkościach. Elektryka osadzono na dwudziestodwucalowych aluminiowych felgach. Jak Wam się podoba? Hyundai nie jest za bardzo znany ze swoich vanów, jednak szpiedzy motoryzacyjni przyłapali niedawno nadchodzącego H jeden następnej generacji pokrytego mocnym kamuflażem. W ciągu ostatniej dekady koreański producent nie miał potrzeby przeprojektowywania tego samochodu, aż tu nagle zaskoczenie. Widać, że wiele zmieni się w obrębie przedniego pasa, gdyż pojawi się tam szeroka atrapa chłodnicy, idąca niemal przez całą szerokość samochodu. Do tego zobaczymy nowoczesne przednie reflektory zamontowane nisko na przednim zderzaku. Można się spodziewać oświetlenia podobnego do tego w Hyundaiu Santa Fe czy Palisade. Z tyłu widać lekko uwypuklone błotniki, dużą ilość przeszkleń oraz proste światła. W gamie jednostek napędowych mają pojawić się silniki benzynowe i wysokoprężne. Nie będzie wielką niespodzianką, jeśli obecna pięciobiegowa skrzynia automatyczna zostanie zastąpiona nowocześniejszą konstrukcją.
Wciąż trwa rozwijanie i testowanie najnowszej generacji Audi R S trzy Sedan, które będzie miało walczyć na rynku z Mercedesem A M G C L A czterdzieści pięć. Ostatnio przyłapany egzemplarz na Nürburgringu cechował się znacznie mniejszą ilością kamuflażu niż dotychczas, a dodatkowo polakierowany został niesamowitym jasno-zielonym lakierem wprost z palety Lamborghini. Auto z pewnością charakteryzować się będzie poszerzeniami w rejonach błotników oraz większą ilością wlotów powietrza na karoserii. Z przodu widać nowy zderzak z dokładką, a pod nowym tylnym zderzakiem zamontowano dyfuzor oraz owalne końcówki wydechu. Jest tu również delikatnie większy spoiler zintegrowany z klapą bagażnika. Z pewnością we wnętrzu pojawią się przednie fotele wykończone alkantarą z kontrastowymi przeszyciami oraz wstawki z włókna węglowego. Tak jak wcześniej zapowiadałem, R S trzy Sedan oraz Sportback napędzane będzie dwuipółlitrową jednostką turbo doładowaną pięciocylindrową o mocy czterystu koni mechanicznych i czterystu osiemdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. W wariancie Performance będzie to czterysta pięćdziesiąt koni. Volkswagen potwierdził, że pracuje nad najmniejszym elektrycznym I D jeden, będącym następcą Volkswagena e-Up. Auto zostanie zbudowane na uproszczonej platformie podłogowej M E B i trafi do produkcji w okolicach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast wariant koncepcyjny zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jest możliwym, że oprócz zwykłego hatchbacka z ostro opadającą linią dachu ujrzymy też wariant z dopiskiem Cross, czyli podniesionego crossovera wielkości Upa oraz wersję van. Całkiem możliwym jest też pojawienie się I D R, które oznaczałoby stworzenie najmniejszego elektrycznego hot hatcha w gamie Volkswagena, bądź rywala dla nadchodzącej Tesli Roadster. Pamiętajcie, że V A G obecnie pracuje jeszcze nad crossoverem I D cztery, sedanem I D pięć oraz dużym S U V-em I D sześć. No i to dzisiaj koniec napoboczu. Jutro rano znów witamy się w napoboczu oraz wieczorem w Top. Hej i miłego dnia.